Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto z kremem rumowym i będziemy potrzebować na ciasto trzy duże jajka, szczyptę soli, półtora szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt, pół szklanki oleju możemy zastąpić dziesięcioma dekami stopionego masła, pół szklanki mleka, półtora łyżeczki proszku do pieczenia i trzy czwarte szklanki cukru. Jajka z cukrem ubijam na puszystą masę. Masę jajeczną już mam ubitą. Dolewam mleko, olej, dodaję proszek oraz mąkę. I cały czas mieszam. Ciasto musi mieć jednolitą konsystencję, to świadczy, że już składniki mamy połączone. Tak. Jeszcze sobie zbiorę brzegi i wyłożymy do formy formę siedemnaście na dwadzieścia siedem centymetrów. Mam wyłożoną papierem do pieczenia. Ciasto będziemy piekli około trzydziestu pięciu minut w stu siedemdziesięciu stopniach. Powierzchnię wyrównujemy i ciasto wędruje do piekarnika, a później przygotujemy krem. Ciasto mam pięknie upieczone, jedną trzecią ciasta skroję i pokroję w kosteczkę. A na krem będziemy potrzebować dwieście mililitrów śmietany trzydziestoprocentowej, czterdzieści deko kremowego serka, pięć łyżeczek żelatyny, trzy łyżki rumu, szklankę cukru oraz dużą garść rodzynek. Rodzynki przelałam wrzącą wodą, zalałam alkoholem, pozostawiłam na całą noc. Żelatynę zalewam Tak pół szklanki wrzącej wody i mieszam do całkowitego rozpuszczenia, a śmietanę ubiję na sztywno. Tak jak wspominałam, ciasto skroję i pokroję w kosteczkę i będziemy później już składać ciasto. Mieszamy żelatynę. Żelatyna musi być całkowicie płynna i letnia, zaznaczam. Żelatyna musi być letnia. A śmietanę z cukrem ubijam na sztywno. Ciasto, tak jak wspominałam, mam pokrojoną w kosteczkę jedną trzecią ciasta. A tu mam śmietanę ubitą i teraz śmietanę łączę z serkiem i dodaję pozostałe składniki. Dolewam żelatynę i cały czas mieszam. Dolewam rum i teraz połączymy krem z rodzynkami i pokrojonym ciastem. I wyłożymy na ciasto. Rozprowadzamy po całej powierzchni. I dajemy do lodówki na minimum dwie godziny. Możemy wierzch posypać kokosem lub płatkami migdałowymi, a ja posypię kokosem. Ciasto z kremem wędruje do lodówki. I tak oto wygląda ciasto z kremem rumowym. Ukroimy kawałeczek.
A tak wygląda w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto z kremem rumowym.